Bōł se chop i baba, łoba pynzjōnisty.
Wiycie, długo sie berą, brał do szkryflania łosia o mojej babeczce, o tej mojej haźbietce. Lecy kiedy w tych moich radiokowych łosprowkach wspominam o niej, ale jest ci to jakiś, przy zawsze przy jakiejś przylężytości, przy wygowędzeniu o moich, naszych rajzach po świecie. No i endlich tak ci mnie rąbło teroski i że cię chycił pisaniu, bo mnie mory bierą we chałupie, kej się nam przytrefiło i że łoba sumy teroski do kupy doma, a nasze pomieszkanie wróz zrobiło się mocka za knap dla nas łobiu. I ja poszł na benzyjo, co ja godą, co ja godą, wyciepli mnie ze werku na te łoszkliwe, wypokopione no we tej naszej demokratycznej Polsce, we blank po balcerowiczowskich czasach świadczenia przedemerytalne. Wiecie, jo poradza spokopić i że hajerom dozwalają pójść na pensyję we młodym wieku. Poradza też spokopić i policajtów, wojoków i tymu podanych inkszych fachmanów. Ale nie poradza się zgodzić i że jo, hop, w ten czas kajsik bez pięćdziesiąt pięć lat stary, musiałem ze dnia na dzień zawrzeć moje biuro, wykludzić się i przewlekslować na, we, na Elwra. Ja, Elwra! Bo ani się kajsik chycić jakiejś inkszej roboty. Panoczku, czemu się konom nie, nie przyszli szkożyć czterdziestki, teraz już dla was za nieskoro. Ani zdzierżyć we chałupie blank inkszy bez roboty. Przecam same ważenie jodła, co skorzej robił ino dla uciechy, dla relaksu i takiego entspannungu, całkiego frajnego czasu nie zajmało. Wiele też je bez ten czas wysłepać piwa i gorzoły, osobliwie kiedy już i pieniędzy łorowski nie nastykło, zrobiło się z nimi pieronem knap. A i moje ci skorzejskie, skorzejsze sznapskamraty kajsik się potracili, kiedy już nie był srogo figura we werku i nie ino we werku, ale i we mieście, we całskiej mojej hutniczej ferajnie. Rzeknie wtosik i że od tego okamżiku miał więcej czasu na szkryflanie tych moich klachów, tych łosprowek, tego gawędzenia do radioka i naszego chorzowskiego cajtunga. To prawda, ale wiele idzie trzymać przy kąpie, przy tej łoszkliwej maszynie, łoszkliwej, na wtorą musiałem wróz zwekslować moje zwykowe szkryflanie filoki. Gdzie pierwsze dwa, trzy lata byli moc łoszkliwe, ale kosik rzek się przybadał. Łosza roku, kiedy ino moja Elza wylazowała do roboty, do jej lazarytu, deczko czytaniu naszych i cudzych cajtungów, pisaniu nojprzodzi filokiem, nie skorzy już na tastaturze mojego kompa, zatem szpacer ze moją świekrą, była ci ona bez osiemdziesiąt lat staro, ze pauzą na srogie piwo, jeszcze srogszy sznaps, to jo, to ino jo, i szmektny zof, to zaś świekra, nazod do dom chytołek się ważeniu obiadu dla mojej familii. Kole drugi była już moja haźbietka nazod ze roboty doma, wartko pojeść i już aj szpacer ze świekrą, bez ten czas Kej ci moja Elza pomywała i fyrtała z puclapami po chałupie, i zaś ze świekrą wandrował po moich pniokach, he, ze takimi sznapspauzami i tak śleciała jakosik do wieczerzy. I żaden żadnemu wam po mieszkaniu nie zawodzą, żaden drugiego nie szterował, wszystkie byli rade ze tak gryfnie pochytanego rozkładu dnia. Trzy lata temu nazad zemrzyło się mojej roztomiłej mamulce, mojej świekrze i deczko się mój dnioszek zwekslował. Szpacyry byli, piwo i gorzała była, warzyć jak ważył i tyż to ci się jakosik fajniście kulało. A że, ludzie, dajcie pozór, stało się. Dzień skorzy naszego srogiego narodowego święta, jedenastego listopada, moja Elza ôznojmiła. Dzisiaj ida ostatni raz do roboty. Styknie tego i tela. I ludzie, wszystko mi się pobulu. Do teroska miałem razinku wszystko gryfnie pochytane. A ociela miało być genau na łopach. Nasze rowerowe święto, które nam kozali fajrować. Ja, kozali, kosiali. Śleciało jak zawdy. We czwartek jedenastego listopada fanów do łokin żaden nie wrajżował, krom jednego mojego sąsiada ze pierwszego sztoku, bo ten zwyk już pieronem dawno wyszł u nas z mołdy. Nie spomoże bali wypochłypione bez roztomajtych warszawskich mądroków święto flagi, które miało usprawiedliwić fal i że teroski krum pierwszego maja fajrujemy od dwudziestu lat trzeciego maja. We piątek o szeroku, ledwa się deczko ocucił, zazierom na nachtisz, na którym zawdy, a možno nie zawdy, ale tak od jakichś ośmiu lat, moja haźbietka stawiała śniadanie dla mnie, jak wylazowała do roboty, do tego naszego chorzowskiego lazaretu. Chce się obyrtać, a sam cosik mi zawodzą. Jedzderkusie! Moja dalszy nylo. Ja, wspomniałem się, nie idzie do roboty, to szło jeszcze trzymać, ale kiedy ona miast rynchtowaniu, śniadaniu, chyciła się za sprzątanie, coś ich mnie dziugło. Wylazła ze przychoda i wartko ku mojemu kompowi, a sam wszystkie stołki na pośrodku izby, garmin, gardiny symnięte, tisztuch na delinach, narychtowane do brania. No, no nie poradza wleźć do mojej izby. Zły jak sto diosków, oblykek się i podeptołek do Petra na piwo. I do ludzie bez śniadania. Zawsze sprzątała moja haźbietka we sobota przed południem i zajmowało jej to dwie, trzy godziny. Jest już ten czas ważył łobiot, zawdy od kilkunastu lat rychtuja sobotnio-niedzielny łobiot, jakoś mi ten piątek śleciał, a że się ocucił we sobota o rozwidnioku, a sam genau ta samo lajera. Moi się cosik popśniło i jak zawdy, jak zawdy we soboty napoczła schludzać już zaś całkie pomieszkanie. Tego już nie strzymał, polożek do, na piwo do Petra i łobiot był Stytki. Niedziela była cichą mszą, a we poniedziałek od rańca zazirą, kuką i włośnym oczom nie wierzę. Moja Elza juzaś ze hadrą mietłą ferlo po mieszkaniu. Ludzie, to przecąć idzie łogowa przyjść. Na odwieczerz, jak ino przylot ze mojego zwykowego piwa i sznapsa, zicnął jak na szeslągu, zrobił mojej babeczce srogo egzorta i zdało mi się, iże wszystko genau pochytała. Na drugi dzień było śniadanie kole ósmej, ja się wykludził na szpacer, ale pierunem napoczło siąpić, wartko wrócił jak do domu, a sama moja Haźbitka juzaś tyro po tych naszych siedemdziesięciu kwadratmetrach po mieszkaniu ze śmiatkiem, kiblem, poroma hadrami i gałgonami. I wiecie, idzie do tego się przybadać, ale pierun mom je szczelić, kej wlazuja do kychyni, co by się chycić warzeniu i jeszcze do porządku nie wyjmna, żeby fyju jakiegoś talerza, garca albo szolki, a moja już styrcy sa mną i bierze się do pomywaniu. Ja się ani nie obrtna, a ona już zaś poradzi ujrzeć i że coś ich śleciało mi na dylini. I już zaś fyrto ze śmiatkiem albo inkszą mietłą, mopem czy czymś tam ci jeszcze. Wiecie, wziąłem się, co by i co by wygodzić mojej Elzie, ciepnął jak cygarety, gorzoła, szkata i każdydniowe wylazowanie na szpacy. Do dom nanosił ich zadny moc kamarasu. Takech się miarkował, że teroski to ja już byda miał doma święty pokój. Ale bogać tam, ona jeszcze bardziej łoskokocuno i wściekło łaziła, a to skuli tego, i że nie miała blank się do czego przycapić. Ale, chobych nie wiem jak wajął, to sowieso mój kamrat Peter miał gorszejszy cufal. Kejsik jego baba Krista siedziała przy telewizorze i coś tam godała, możno Dosia, łoroz obroco się ku swojemu chopowi i rządzi kolemu. Wiesz, Peter, ja się chyciła na tym, i że jo furt godą ze telewizorem. Peter tak kuknął na nia i godo do komputra. Słyszałeś? Słyszałeś? Moja staro godo ze telewizorem, poradzisz to spokopić? I moje roztomiłe słuchacze, twoci to już umie te łoszkliwe sztinkrowanie chnet bez trzy tydnie zarają. Łogupieć idzie, kiej łoros w jednym pomieszkaniu znajdzie się dwóch zwiekowanych pensjonistów. Ojgyn z Pnioków.